Ktoś do Olek dałeś gotowość? No, u mnie wszyscy mają.
Tata, gdzie mamy
Co? Jeszcze raz.
A u mnie jest oczekiwanie na działanie systemu dobierania graczy.
wodą
Woda morska? No to tam gdzieś są, nie wiem. Nos masz zapchany?
O, tu.
Nos masz zapchany? Połóż się i sobie psiuknij. Dobra, kto jest numer graczem trzy, kurwa, bo już nie mogę tego.
<laughs> Chyba, chyba że tamte, no bo jeszcze raz dajmy gotowość. Zabierz, zabierzcie wszyscy.
Ja pierdolę.
<laughs> Jeszcze raz dajmy. Co się stało?
Nie wiem.
Nie gracze, trzy, tylko trzy gracze.
Funkcja ekip jest ograniczona.
Tata, nie trzeci gracz, tylko trzech graczy.
Dawajcie, Harry Gro. Dawaj, wkręt, ready, kurwa. Harry Gro, kurwa, poszłeś znowu jesz kanapki. To jest goście, co?
Jestem przecież cały czas, daję gotowość, tylko siku idę.
No to dawaj, znowu z tym fisią leszczem grasz.
A co, nie gramy już tych Pillarsów?
Leszczyk. Ty wszystko na leszczyk, kurwa. Leszczyk, leszczyk, pomieszczyk, kurwa. Ale kurwa, chcecie zobaczyć moją konsolę do tego, do kamery? Kto patrzy, patrzył, czy nie?
No pewnie.
Co?
Ja będę patrzył.
No to patrz.
Ja na razie patrzę, to jest...
O kurwa. A czego to kurwa taki kabelek tu jest kurwa mały? Ja pierdolę. Ale pizda kurwa. Co do chuja, skąd? Ja pierdolę. Alex Princess kurwa.
Teraz Alex, spróbuj dołączyć do nas. Ale ma tą choro...
O!
tą...
Prima aprilis.
Ty, był brzuch kurwa. Był brzuch. Zobaczcie moją konsolę. O kurwa. Jest kurwa.
Popijam orężadą. Dalej, dalej, dalej.
Czacha jest, co?
Pięknie.
I Zeus jest. A z tamtej strony mam taką kurwa.
Piękna. No panie, no panie Jacku, klasa światowa.
Haha, sam se zrobiłem. Ha, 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 ha. Tu wystawka jest kurwa. Ho, ho, ho.
Kurwa.
Zobaczcie kurwa. A wystawka. A tu jest kurwa karbon. O, taki kurwa karbon.
Dobra. Gramy.
Dobra, pizda.
Olek, co tu chodzi?
Jaki Olek wychodzi kurwa?
No zamknij się, to wie o co tu chodzi.
Czekajcie. A kto to jest Alek?
Żebyś nie ma, nie ma, no Price, nie możesz spaść, no i zabijamy się, nie?
A kto to jest kurwa Alek?
Co, co jakiś czas rzucać yy, bronię.
Ty, to już wiem dlaczego ta kurwa ten kabel tak był zamontowany, bo...
Musisz zwalać, próbować.
Bo na moje jaja to wszystko spadało.
No już go widzisz, zabiłeś.
Uff.
Co? Słucham. A, a, a. Mapa też.
Aha, ty, ja jeszcze nie gram, kurwa, kij chuj mnie tu napierdala.
<laughs> Serio spadłeś?
Spadłem, no.
Kurwa, ale kiedy zdechłem.
No to pierwsze dziewięć. Przecież Marcin mówi, że woli te drugie.
A to, to tych nie mieliśmy grać? Bo ja już nie wiem.
No, ja to wolę te.
O kurwa. To się zajebałem też.
Kto mnie strzelał?
Ja nie.
Jacek, ty? Kto mnie zabił?
Ja nie, bo ja ustawiałem kamerę, pokazałem chłopakom, że mam konsolę.
Wygrałem. Wygrałem.
Fifi, fi grach, ty jesteś debeściak, Fifi.
Churchill, a jak?
To jak Fifi mnie nie zabił, to zostaje
Ty jesteś dresiarz, kurwa, co?
Skill.
tylko Zewkręt.
Sam skill.
Albo Fazę Klen.
I co, ta pała przyszła tu, czy nie z powrotem?
Trzeba mieć szczerze? Na tej mapce trzeba mieć dużo I Q.
Ty pało! Jaka pała? Gdzie ta pała?
I Q trzeba mieć.
Kto mnie zabił przed chwilą? Proszę mi powiedzieć.
A co?
Ja to pierwszy zakon.
Dobra.
Nie, tamte są lepsze, bo tu chłopie nawet nie widać, gdzie jesteś.
O, i spadłem już. Już spadłem.
Jacek, nie żuj ty.
Co?
Kto to żuje?
Ja nic, kurwa, nie żuję, czego ty chcesz, kurwa.
<laughs>
Bałwanem dostaniesz zaraz.
Idź tam. Cicho, bo ci rzucę bandażem i będziesz krzyżyk miał na sobie.
A to ty jesteś tu obok?
No ja zdechłem już, spadłem. Ześlizgnąłem się z tego.
Ten, co takie kaczki robi?
O ty ciulu, o dzięki.
O, ty, teraz to masz git.
No dawaj, rzuć mu, kurwa, no rzuć mu.
<laughs>
Ja nie, no jeszcze masz jedno, jeszcze masz dwa.
Przyjebał mi.
Karma wróciła.
A ty karmo, ty.
Kto, kto to zrobił? Fazę Klen.
<laughs> Kto to?
Kto to jest w ogóle Fazę Klen?
Ten, co ci naubliżał.
Nie, to nie jest on. Tamten to był jakiś inny. To tobie naubliżał.
Fazek.
Nie, to jest...
Tobie naobliżał, nie mi.
Jak? Tobie powiedział
Jakby mi naobliżał, to już by
Masz dwadzieścia matców,
w dupie.
był pity i kopany, to już bym tego Mińska pojechał jutro, rozumiesz?
dwadzieścia matców masz, Alek.
Tobie naobliżał.
Ale tobie powiedział, że w dupie ma.
Tobie naobliżał.
To chłopie, to powiem ci, że nawet gorzej, jak, jak powinieneś się zachować jak mężczyzna, to gorzej niż, nie wiem, powinien stanąć po mojej stronie.
I co, mam do niego jechać?
Dawaj, dojedź go.
No ja.
O, <laughs> ale ja jestem,
Przyjedź po mnie.
Masz
Pojedzie,
kurwa.
grapplera.
pojedziemy taksówką.
Balona masz.
To Fazę Klen mnie przedtem też zabił, nie?
Balona masz.
No bo się mści na tobie.
No dawaj, balona użyj.
Czemu ja nic nie dostaję?
Dawaj balona, co ty robisz?
Uff.
Dojedź go balonem. Doje, dojedziesz go i skrosujesz. Dawaj, rzuć go balonem. O, trzy czwórkę ci rzucił.
Nie, mój.
Co jesz? Co, co jesz?
Jak co jesz?
Nie, bo on coś je. Żuje. Gumę chyba. Będę You are never gonna let.
Dobra, tego rozpoznaję, tego rozpoznaję, dobra. Tego mam nadzieję, że kurwa, że się zachowa jak człowiek.
<laughs> Kto mi rzuca pizzę jakąś?
O, zobaczymy.
Czemu ja nic nie mam? Ja mam biga jakiegoś.
Biga?
Biga. My big is big.
No ja mam biga. No na chuj strzelasz.
My... Ja też mam biga.
Już kurwa po tobie.
Nara wkręcik? Ktoś spadł.
Hello? <laughs> Ale kill komu weszedł, kurwa? Marcinowi! Ale ty jesteś frajer, kurwa, po chuj!
O kurde, to pan Jacek, panie Jacku, nie gdzie?
Ja to myślałem, że kurwa masz ten.
Panie Jacku, przepraszam, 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 panie Jacku, nie chciałem.
Nie chciałeś.
Nie, nie chciałem, ja nie wiedziałem, że to pan. Kurwa!
Kurwa.
<laughs>
Kurwa, czego to tak robi, kurwa? Nie mogę się ruszyć?
Ale jak ja mam wejść? O!
Tańcz, kurwa, tańcz.
Co pan Jacek robi? Co pan Jacek robi?
Ale chuj. Ale kurwa, ja pierdolę. Ale wiesz co, ja wiedziałem, że kurwa, że ten...
Mamy to... Przepraszam, panie Jacku, to moja...
No, bo powiedzieć, że ostatni jest team, że cię chcesz mnie zabić.
No ostatni byliśmy.
No to było powiedzieć, że zabijam cię, a nie.
Ostatni. Aha, nie, no to pan mnie miał zabić. <laughs>
No tak, ale ja nie wiedziałem, że to ostatni jest team.
To ja oddam wina następnym, następnym razem.
Ale to nie chodzi o to.
Nie, ja oddam wina.
O informację chodzi. Ja bym wiedział, to bym ścianę koło ciebie, kurwa.
Wyjebane, oddam wina. Oddam wina, ale ja oddam wina.
Fałszywy prorok.
<laughs> O, R P G. trzydzieści.
No i po co to zrobiłeś?
No bo, bo żeś się fokusował na mnie. Jak tam?
Śmieć.
Oho.
Śmieć.
Ale spuchy byś dostał, człowiek.
Co to?
Ale heada dostał. No co ty robisz, człowiek? No nie.
Hello.
No ale kurwa!
No, kurwa!
Kurwa!
Sam zacząłeś, kurwa.
Kary dro. Kary dro.
Ale to cię zajebał.
Lepszy. A gdzie jest Kary dro? Aha, tu był. A kto został w finale? A Paisley i Kary dro. A i ja jeszcze, już dobra.
Kurwa!
Kurwa!
Leć, kurwa, leć. Kto jeszcze został? Powiedzcie, kto został.
Kary dro na dole jest.
Gary draw.
Gdzie jest?
Nie wiem, gdzieś na dole.
Ale to ciężkie jest, takie coś do zrobienia.
Harydro, Harydro, odezwij się. Ta, kurwa, zaraz będzie ciężki.
Tak. On jest na ostatniej rampie.
Dobry wieczór, Guziak. Kurde, ty to jesteś, ciebie mi brakowało.
<laughs> Dobry. Dobry wieczór.
Gdzie on się kurwa schował?
Pozdrawiamy.
Na dole.
O, weź podejrzyj.
Trzeba zeskoczyć do niego, panie Jacku, niech pan skacze. Do niego.
Ale gdzie kurwa?
Nie wiem, na dół gdzieś, kurwa. <laughs> Pizdu na dół, kurwa.
A jak chcesz powiedzieć?
Że...
Siemano. You win, kurwa. A wystarczyło, jakby coś powiedział. Powiedz, kurwa, oddałem ci wina.
O. Ja pierdolę. Ale się napił czegoś.
Zaczniesz, Macer, chodzić wcześniej spać, ci mówię. Jak będziesz tak... Zakryj się poduszką.
Jutro jest niedziela, jakiego chuja.
Kurwa, czemu jestem na środku? Czemu jestem na środku?
To, ale dobrze, że zmienia przynajmniej.
Ja pierdolę.
Bo wcześniej to nie zmieniało w chuj. A co jest papryczka chili robi?
Eee, przyspiesza.
Dobra. Oj, patrzę.
Nie we mnie, kurwa. Ej, ja jestem, ja mam przesrane najbardziej. Ja mam najbardziej przesrane, bo jestem na, bo jestem na środku.
Przestrony. Ja pierdolę.
Noż ja... Dobra, S nie trafił.
A mu zakurwie.
Dobra, łatwo.
Kurwa, co?
Gówno. Ahaha.
Ten jak kurwa. Mam dynamit, uważaj ty. Ho, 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 ho.
Łe.
<laughs>
Dynamit.
Nie no, wszyscy na mnie.
No.
Łe.
Kurwa, zajebie chuja.
Ale się odsunąłem.
Kurwa.
<laughs> Operydron. O Jezu, jeszcze.
Chyba siku muszę, wiesz? To już koniec jest, czy nie?
Ej, ja zaraz nic nie widzę.
Ojejku.
Ej, finał mamy. Tylko jestem w piździe, bo nic nie widzę. Zaraz mi zajebie.
Ej, Fifi.
Kurwa, ja nie wiem, co dzieje. No.
Ale wiecie, że się nie strzela najbliższego, chyba że zostaje ostatni. I chyba, że jest z lewej strony, nie?
Tak, ja kurwa zawsze zginąłem. Od najbliższego, kurwa. Od najbliższego przyjaciela zginąłem.
Nie no, ze wkręt... Za... Zabiłem... Ze... Ja cię nie zabiłem. Ze wkręta, żem załatwił, bo Fifiego nie chciałem, bo był blisko. A już miałem nalot mu rzucić. I
O.
Leć, leć, leć tym balonikiem.
wygrałbym to.
Leć.
Tą snajperkę dał. Jacek, to ty znowu koszulkę zmieniłeś?
Kurwa, co ja mam mu zrobić?
Tego nie ma na streamie, jestem na kiblu, kurwa.
Co, co ja mam mu zrobić, no?
No to co mi to pokazuje?
Gówno widzi.
Co to nowy poleciał, a, a jest włączony z tym?
No. Chyba.
Co to mi pokazuje?
Nie wiem.
No kurwa, no.
Pizdy pokazuje człowiek.
Weź się.
Weź go wytyp się.
Jeszcze dwadzieścia minut i idę spać.
Gdzie?
To jeszcze strzelacie? Gdzie Wiktor?
Noż kurwa!
Ojejku.
Jest! Jest!
No, chodź tutaj.
W końcu. Tu, tu. Tu, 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 la, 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 la. Otwieram ten, ten, wchodzę znowu, lewy pas, i dobry pas, autostrada, lewy pas. Dobra, teraz mam spoko pozycję. Bo nie jestem na środku. To jest plus.
Ten kurwa. Fifi, dobra, chuj, tobie nie wierzę. Nie ufam, tamten ma osłonę.
Ty no, nie, nie, panie Jacku, nie, kurwa, no jak?
Fifi motherfucker, łeb. Łeb. No dobra, zjebałem to.
<laughs>
<laughs> No kurwa.
O, nie, kurwa, nie zająłem.
Nara.
Co ty zrobiłeś?
Dobra, natomiast dojazd w następnej rundzie, kurwa, no to.
Jebane.
E, nie, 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 ja tak nie chcę.
Ty, bo ja nie wiem kurwa gdzie stoję teraz, kurwa.
Tak nie wolno.
Pojebana gra. No kurwa zjebany, kurwa. Już kurwa ile razy, ile razy można, kurwa. No.